Niemcy zaostrzają zasady dla bezrobotnych Ukraińców i nowe przepisy przewidują ostrzejsze sankcje za opuszczenie obowiązkowych spotkań w urzędach pracy. Zasiłek będzie obcinany od razu o 30% zamiast dotychczasowych 10%. Powtórna odmowa przyjęcia proponowanej pracy może oznaczać całkowitą utratę świadczeń. Zmiany mają wejść w życie najprawdopodobniej od przyszłego roku, więc Ukraińcy w Niemczech, proszę się przygotować. Podobne decyzje zapadły już w Polsce. Prezydent Karol Nawrocki zawetował ustawę, która miała przedłużyć właśnie świadczenia i bezpłatną pomoc medyczną dla wszystkich obywateli Ukrainy ze statusem UKR. Od teraz pełne wsparcie zachowują jedynie ci, którzy oficjalnie pracują i odprowadzają składki. Takie oto nowości.